Bluetooth mode. Connected. Bluetooth mode. Connected.
Co jest? Skończyło się. Jak widzicie, robię porównanie teraz tego nowego radiomagnetofonu z tym no, głośnikiem Bluetooth radiomagnetofono podobnym. I jak dla mnie, ten mimo że nadal ma trochę więcej basu, to ten gra o wiele ładniej. Temu coś brakuje. On ma tą korekcję taką trochę skrzekliwą. Bas taki trochę, kurczę, gumowaty. No, jak te wszystkie głośniki Bluetooth, dlatego ja bardziej lubię te w stylu magnetofonu, bo one mają taki bardziej otwarty, przejrzysty, ładniejszy dźwięk niż te głośniki Bluetooth na tych gumowych zawieszeniach z tymi małymi głośniczkami. Bo jak słychać, nie wiem, czy to słychać dobrze na nagraniu, to większe gra o wiele ładniej niż to mniejsze, <laughs> dlatego to mniejsze, nie wiem, no to jest tylko tyle, o tyle dla mnie fajne, wygodne, że to jest małe, mogę wziąć to w plecak, nie? Jak chcę sobie posłuchać muzyczki z telefonu, no to to jest najlepsze. Ale w domu to mi się kompletnie tego nie chce słuchać. O wiele bardziej mi się lepiej, przyjemniej słucha tego. Jeszcze może by mi się tu spauzowało, nie wiem czego. Czy nie przełączyło się?
Bluetooth mode. Connected.
Because just I'm losing.
Ty co mnie bijesz ogonkiem? Co mnie bijesz ogonkiem? Ojej, ja nie wiedziałem, że on tak nieprzyjemnie trzeszczy, że on ma takie nieprzyjemne średnie wysokie, dopóki nie usłyszałem czegoś, co brzmi przyjemnie, jest lepiej skorygowane. Znaczy, no ja go porównywałem już z magnetofonami innymi, z tymi pierwszymi, ale wtedy on miał przy tych pierwszych Chińczykach taki powalający bas, że on i tak na mnie robił wrażenie, ale gdzieś tam podświadomie i tak wolałem słuchać tamtych, bo wiedziałem, że tamte brzmią ładniej. Ten miał tylko większy bas, ale teraz jak słucham go w porównaniu z tym, to ten ma tak nieprzyjemnie średnie, wysokie, skrzeczące takie. Nie wiem mniej więcej w jakich granicach są te średnie wysokie, gdzieś 5, nie no 5 nie jest, no może coś około gdzieś w granicach 5 kHz, czy 5-4 kHz, takie nieprzyjemne, skrzeczące, średnio wysokie. A brak mu tak trochę mid-basu i no nie wiem, no jakoś tak kurczę, nie będę analizował tutaj korekcji tego sprzęciku, ale poza tym, że on ma najwięcej basu, to już ten jego dźwięk zaczął mnie trochę irytować. Ten tutaj jak dla mnie brzmi o wiele lepiej. Ten ma bas i skrzeczy,
Bluetooth mode.
a ten pięknie gra, zrównoważony, fajny dźwięk.
Connected.
Czego mi się to pauzuje po przejściu? Nie powinno się pauzować po przejściu.
Bluetooth mode.
Wcześniej było dobrze, teraz już zaczęło się pauzować.
Connected.
Bluetooth mode. Connected.
Dobra, już tak nie przeciągając, trzeba przejść do podsumowania. No to nadal ma największy bas, ale tylko bas. Średnie, wysokie, strasznie skrzeczące. Myślałem, że ten ma za mało sopranów, ale on ma tylko mniej sopranów w porównaniu z resztą radiomagnetofonów, ale od tego ma więcej sopranów. Chociaż ten też ma wysokotonowe głośniczki, ale jakoś tak, no nie brzmi on zbyt wylewnie, nie wiem, no bardzo szybko mi się znudził. Na początku się nim najbardziej zajarałem, wow, zmiażdżył wszystkie radiomagnetofony, taki mały, a taka moc, nie? Ale ten bas to nie wszystko. Kolejny raz przekonałem się, że bas to nie wszystko. Dla mnie musi być bogate, takie różnorodne, pełnowymiarowe brzmienie. Muszą być ładne średnie, ładne soprany, wszystko musi być ładnie wyważone, a nie tak jak tak większość właśnie głośników Bluetooth, gdzie jest tylko bum, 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 a reszta tak jakoś niezbyt starannie jest wyważona, albo po prostu się nie da z takich głośników wyciągnąć bogatego dźwięku. Z nich się da takich małych na gumowym zawieszeniu, da się wyciągnąć tylko głuche, głuche, głębokie basy, ale cała reszta jest już trudniej, nie? Chociaż tu są wysokotonowe głośniczki, ale tu i tak czegoś brakuje. Tu mi brakuje średniotonowych głośników. Tutaj chociaż nie ma, ale z tych dużych i z tych tutaj wydobywają się piękne średnie tony, aż czasami można by powiedzieć, że aż zbyt dużo ich jest, ale no akurat w przypadku tego radiomagnetofonu one są bardzo fajnie wyważone, bo w tym pierwszym srebrnym to może one są też jeszcze troszeczkę skrzekliwe. W tym czarnym to tam praktycznie są same średnie tony, ale sopraniki też są ładne, a ten jest najlepiej wyważony, także ten mi śmiało rywalizuje nawet z tym, bo no ten gra po prostu brzydziej, no brzydziej. Co z tego, że ma nadal trochę mocniejsze basy, ale to gra ładniej.
Bluetooth mode.
To gra ładnie jak dla mnie.
Bluetooth mode. Connected.
Tak, ładniej, o wiele dźwięczniej. Dźwięczniej, tak jakoś to lepiej w ucho wpada. Większa przyjemność ze słuchania jest niż na tym. Także jak na razie ten pokonał wszystkie. A w drodze, znaczy jeszcze nie w drodze, już tydzień nadal go nie wysłali, tego GPO podobnego. Dalej mam opcję, że mogę anulować zakup, ale nie chcę tego robić, bo ja chcę, żeby on mi przyszedł, chcę go porównać, bo jeszcze takiego wielkiego Chińczyka nie miałem. On będzie taki wielki, o, jak te dwa tak o <laughs> stojące, bo ten ma jakieś 40 centymetrów, a tamten będzie miał 60, czyli no można powiedzieć teraz jak te dwa stojące tak i z rozłożonymi tymi rączkami, to tamten będzie miał taką samą obudowę, nie? Także czekamy na tego GPO podobnego. On praktycznie wygląda identycznie jak GPO, tylko nie ma tam znaczka GPO, tylko jakaś nutka, nie? Nie wiem, czy to jest jakaś chińska podróba, czy jak, no bo oryginalnego GPO to podobno Brytyjczycy produkowali, a ten chiński, który wygląda identycznie, jest przez Chińczyków produkowany i nie wiem, czy to jest jakaś dobra podróba, czy gorsza podróba, głośniki prawdopodobnie słabsze, bo w oryginalnym GPO niby są dwa razy po 40 watów na kanał, a w tym chińskim to tam jest chyba napisane, że tam ma tylko po 10 watów na kanał niskotonowe i po 5 watów wysokotonowe, czyli coś podobnie jak ten Muze M320 czy 380, tak on tam się zwie. I mam nadzieję, że on nie będzie grał jak ten Muze, bo ten Muze już mi się przestał podobać, znudził mi się, zwłaszcza jego bas mi się znudził, bo tak, no poza tym to ma fajny dźwięk, ale bas ma taki za bardzo dudniący, pudłowaty i mam nadzieję, że ten duży Chińczyk nie będzie miał takiego pudłowatego, nieprzyjemnego basu, bo <laughs> no, jak będzie miał, to nadal będę wolał słuchać tych mniejszych, które mi się ciągle podobają, nie? I dobra, to na tyle, bo miałem tylko takie małe porównanie zrobić tego malucha z tym, a się zrobiło prawie 20 minut. No, to zmykam.